Początek września okazał się wspaniały. Słońce zalewało teren elitarnego klubu podmiejskiego, gdzie wśród wysokich sosen przytulnie ulokowały się domki gościnne i przestronne strefy grillowe. Muzyka grała na całego. Wystrojeni pracownicy firmy krzątali się, rozstawiając na stołach przywiezione z domu smakołyki. Wasilisa przyjechała z mężem na piknik korporacyjny z okazji piętnastolecia firmy, w której pracował jej Wiktor. Stała przy otwartym bagażniku terenówki, siłując się z ciężkim koszem z jedzeniem, przykrytym kuchenną ściereczką. Ale Wiktor, brutalnie odpychając ją ramieniem, sam wyszarpnął ciężar z czeluści samochodu. Opuść łokcie, Waśka, niedobrze mi się robi, jak na ciebie patrzę, wycedził Wiktor. Jeśli ktoś podejdzie, milcz, kiwaj głową i się uśmiechaj. Jak zapytają, wołaj mnie, ja się jakoś wykręcę. Fu, zacząłem już gadać jak wieśniak. I nie waż się palnąć czegoś ze wsi. Wszyscy mnie wyśmieją. No też musiał szef coś takiego wymyślić. Ciągnąć małżonków na imprezę firmową i to jeszcze z domowym jedzeniem. Wasilisa milczała, chociaż w środku wszystko się w niej ścisnęło od niesprawiedliwych wyrzutów. Widziała, jak mąż wstydliwie rozgląda się za ostentacyjnie wesołymi kolegami w jaskrawych koszulach z krótkim rękawem i zwiewnych sukienkach i zasłania sobą kosz, jakby leżało tam coś wstydliwego, a nie wynik jej starannego gotowania. Ulegając jego nerwowości, Wasilisie zaczęło się wydawać, że ci nieznajomi, wymuskani ludzie spoglądają na jej prostą fryzurę i skromną sukienkę z ledwo ukrywaną drwiną. W tym momencie tłum przy stołach rozstąpił się i w ich stronę lekkim, pewnym krokiem ruszyła efektowna brunetka w wykwintnym, jedwabnym garniturze w kolorze piasku. Wyglądała jak ucieleśnienie nienagannego gustu i spokojnej władzy. W rękach trzymała tylko cienki, skórzany tablet, a każdemu jej krokowi towarzyszyły pełne szacunku uśmiechy kolegów. Alino Igoriewno, proszę podpowiedzieć, gdzie wystawić przekąski? Boż zapytała przymilnie jakaś pracownica, przechwytując ją w drodze. A co tam macie? Zarządzająca jednym okiem spojrzała w piękną, głęboką miskę. Julien z kalmarami. Pracownica podsunęła miskę na tacy. Proszę postawić na środkowy stół w cieniu, rozkazała brunetka, nie zwalniając kroku. I proszę dopilnować, żeby nie obeschło. Nie mamy tu taniej knajpy, to jubileuszowy bufet.
Zatrzymawszy się naprzeciwko Wiktora, Alina uważnie spojrzała na Wasilisę, od czego tej zrobiło się nieswojo. A więc to ona, przeciągnęła efektowna koleżanka męża i obrzuciła Wasilisę długim, oceniającym spojrzeniem. W jej oczach nie było wrogości, jedynie zimna, wyniosła wyższość. Tak, coś w tym rodzaju sobie wyobrażałam. Wasilisa zmieszała się od tej bezceremonialności. Jakieś niespokojne uczucie zaczęło w niej narastać. Protest chciał wyrwać się na zewnątrz, ale cicha z natury kobieta natychmiast postarała się uspokoić emocje, żeby nie skompromitować męża skandalem. Dzień dobry, zachowując godność, powiedziała Wasilisa. Zabawne. Alina zmrużyła oczy, poprawiając nienaganne pasmo włosów. To takie niezwykłe w dzisiejszych czasach. Spotkać kucharkę, która do tej pory sama kisi grzyby i piecze placki, jakby utknęła w zeszłym wieku. Wasilisa poczuła, jak w gardle staje jej gula. Wydało jej się dziwne, że ta zupełnie obca kobieta zna o niej takie osobiste szczegóły. Ale tu na szczęście odezwał się Wiktor i Wasilisa odetchnęła z ulgą. Alino Igoriewno, gdzie mamy to postawić? Powiedział mąż. Ona napiekła placków z solonymi grzybami. Mówiłem jej, będzie śmierdzieć na kilometr. I nagle nie powstrzymał się od paskudnego śmieszku. Inny człowiek by zrozumiał. Jeśli nie umiesz gotować, to kup coś normalnego, francuskiego. No ale ona jest uparta. Wasilisa zamarła, nie spodziewając się czegoś takiego od własnego męża. Alina z obrzydzeniem skrzywiła się, patrząc na kosz z taką miną, jakby leżały w nim śliskie żaby. Z politowaniem krótko i sucho się roześmiała i rzuciła na Wiktora znaczące spojrzenie. Boże, Witia, jakie to faux pas! Po czym machnęła długim palcem z pięknym manikurem, wskazując w bok. Wiecie co, kochanieńka, postawcie to na dalsze stoły, żeby nie przebijać zapachu innych potraw. Może ktoś z ochrony zaryzykuje i spróbuje waszej egzotyki. Potem bezczelnie przywołała męża Wasilisy palcem. A pan, Wiktorze Pawłowiczu, idzie za mną. Muszę z panem porozmawiać osobiście, póki szef jeszcze nie przyjechał. Wasilisa została sama z ciężkim koszem u stóp, odprowadzając wzrokiem męża, którego wyprowadzała pewna siebie brunetka, i czuła się absolutnie zbędna na tym obcym święcie, gdzie jej starania i trud zostały wystawione na pośmiewisko. Zostawszy w samotności, kobieta głęboko westchnęła, starając się opanować drżenie rąk. Była zmieszana i zbiła z tropu takim wyzywającym zachowaniem bezczelnej brunetki. Gwar świętowania docierał do niej jak przez watę. Brzęk kieliszków, wybuchy śmiechu i rytmiczna muzyka. Wydawało się, że to wszystko nie dzieje się z nią.
Wasilisa powlekła kosz do długich rzędów stołów, przy których krzątali się kelnerzy w strojach służbowych. Na skrajnym pustym stole Wasilisa wypakowała z kosza i zaczęła rozstawiać z pół tuzina placków. Potem zaczęła je kroić na kawałki przyniesionym z domu nożem. Jej ruchy były spokojne. Nie krzątała się, nie okazywała zbędnych emocji. Należała do tych kobiet, które potrafią czekać i cierpieć, uważając, że wszelkie życiowe przeciwności to tylko tymczasowa niepogoda, którą trzeba po prostu przetrwać. Za każdym razem, gdy dotykała rumianego brzegu kolejnego wypieku, w pamięci wypływały fragmenty przeszłości. Przypomniała sobie, jak jako dziewiętnastoletnia dziewczyna przyjechała z rodzinnej wsi do miasta na studia. Tam właśnie spotkała Wiktora, jaskrawego, ambitnego i dziwnie hazardowego chłopaka. Wasilisa, przyzwyczajona do spokojnego wiejskiego życia, tylko dziwiła się jego przebojowości. To przynosił jej naręcze róż, na które zrzucali się jego koledzy z roku, to jakimś cudem załatwiał w samorządzie wycieczki nad morze. Pobrali się na piątym roku. Po ślubie stała się jego niezawodnym zapleczem. Wiktor robił karierę, a ona milcząco przyjmowała jego chłód i częste delegacje, wierząc, że to tylko cena ich wspólnego dobrobytu. Nie była kapryśna. Jeśli mąż milczał, znaczy zmęczony. Jeśli nie zwraca uwagi, znaczy zajęty. Ale ta wytrzymałość, jak się okazało, miała swoje granice. Skończywszy kroić wypieki, Wasilisa rozejrzała się. Wiktora nie było w pobliżu. Ruszyła w głąb terenu klubu, szukając wzrokiem męża w grupach rozmawiających ludzi. Wkrótce ich zobaczyła. Wiktor i Alina stali przy furgonetce z napojami. Alina ściskała w palcach zaparowany kieliszek szampana i zanosiła się śmiechem. Wasilisa zamarła, obserwując z ukrycia. Wiktor szeptał coś gorąco koleżance z pracy, napierając na rozmówczynię ze słodkim, zwycięskim uśmiechem. Brunetka śmiała się z jego żartów, dokładnie tak samo jak kiedyś. Wiele lat temu śmiała się sama Wasilisa z jego żartów, będąc młodziutką studentką. W pewnym momencie Alina machnęła ręką, poprawiając włosy, i Wasilisa poczuła, jak w środku wszystko ostatecznie się urywa. Na nadgarstku brunetki drapieżnie błysnęła w promieniach słońca złota bransoletka w kształcie winorośli z maleńkimi kamieniami. To była dokładnie taka sama bransoletka, którą znalazła w kieszeni marynarki męża tydzień temu. Wtedy, wstrzymując oddech, wzięła ją za prezent dla siebie na rocznicę ślubu.
Teraz prezent pysznił się na ręce Aliny i w tym blasku złota Wasilisa zobaczyła nie po prostu zdradę, a pełne, ostateczne zdewaluowanie całego swojego życia. Zrujnowanie wszystkiego, co chroniła w sobie w stosunku do męża. Twarz cichej kobiety pozostała nieprzenikniona. Jedynie drgnęły jej mięśnie szczęki. Zdrady nie zamierzała tolerować. Widziała, jak Alina dała znak Wiktorowi i oni, wymieniwszy krótkie kiwnięcia, skierowali się do jednego z dalszych domków gościnnych. Wasilisa, specjalnie się nie kryjąc, ruszyła za nimi. Wiedziała twardo, że za drzwiami tego domku czeka na nią prawda. I jakakolwiek by ona nie była, była gotowa spotkać się z nią twarzą w twarz. Domek z ciemnego drewna stał na samym uboczu, tonąc w cieniu sosen. Drzwi były uchylone, widocznie w pośpiechu lub z nadmiernej pewności siebie i poczucia bezkarności. Wasilisa zamarła przy samym ganku, opierając się plecami o szorstką ścianę. Nie czuła strachu, tylko dziwną, zimną ciekawość. Wyciągnąwszy smartfon, którego zwykle używała tylko do rzadkich telefonów do męża i robienia licznych zdjęć swoich kulinarnych arcydzieł, które dziesiątkami wrzucała do mediów społecznościowych, Wasilisa wprawnym ruchem znalazła ikonę nagrywania wideo, wcisnęła nagrywanie i zamarła, zamieniając się w słuch. Ty oczywiście opowiadałeś o niej różne rzeczy, ale takiej kury domowej się nie spodziewałam. Jak ty ją do tej pory znosisz? Inteligencji zero. Żal mi ciebie, Witieńka. Czy nie czas z nią skończyć i ogłosić nasz związek? Ukochany? Rozległ się kapryśny głos Aliny, pozbawiony wszelkiej światowej słodyczy. Przestań, to jeszcze nie czas. Głos Wiktora brzmiał głucho i nieco drażliwie. Ona dalej niż swoje garnki nic nie widzi. Na razie nie możemy otwarcie, dlatego nie mogłem jej tu nie przytaszczyć. Szef by zauważył. Starzec ma bzika na punkcie wartości rodzinnych, a ja mam teraz u niego dobre notowania. Potrzebujemy jeszcze trochę ciszy, żeby dokończyć to, co zaczęliśmy. Wasilisa przymknęła oczy, czując, jak w środku wszystko kamienieje. Telefon nadal rejestrował każde słowo. Widziałeś raport naszej własnej firmy? W głosie Aliny słychać było drapieżny triumf. Tych pięciu klientów, których sprzątnęliśmy głupiemu staruchowi w zeszłym miesiącu, już przyniosło pierwszy zysk. To dopiero początek, Witieńka. Jeśli jutro podpiszemy kontrakt z logistykami, stary dureń zostanie z niczym, a my z milionami. Głównie, żeby pozostali przechodzili równie niezauważenie, odezwał się Wiktor i Wasilisa usłyszała w jego głosie znajome echa hazardu.
Już przygotowałem grunt. Podczas gdy Walerij Pietrowicz świętuje piętnastolecie swojej firmy, my po cegiełce ją rozkradamy. Nasze zyski mnożą się w oczach. Cała płonę na twój widok. Alina zaczęła namiętnie szeptać. Ja też płonę, kochanie, ale tutaj jest zbyt niebezpiecznie, zaszeptał w odpowiedzi mężczyzna. Nie tutaj, później. Za nas. Alina cicho się zaśmiała i Wasilisa usłyszała charakterystyczny brzęk kieliszków. Tylko dawaj, szybciej pozbądź się tej swojej wyliniałej kocicy. Wyślij ją do domu taksówką, naopowiadaj jej cokolwiek. Nie ma co tu sterczeć ze swoimi śmierdzącymi grzybami. Zaraz to załatwię. Ustawię ją tak, że sama ucieknie, gubiąc kapcie, obiecał Wiktor. I oszukana żona znów usłyszała cichy śmiech i brzęk kieliszków do szampana. Za czyste horyzonty i niech stare życie toczy się, gdzie pieprz rośnie. Wasilisa powoli nacisnęła przycisk zapisz i schowała telefon do kieszeni sukienki. Jej oddech był równy, a wzrok przerażająco jasny. Nie czuła chęci wpadnięcia do środka. W jej rodzie kobiety uczono, jeśli chcesz ściąć zgniłe drzewo, nie rąb z ramienia, a poczekaj, aż samo się przechyli. Odwróciła się i równie spokojnie poszła z powrotem do strefy grillowej. W głowie dojrzewał plan jasny i bezlitosny. Polana żyła swoim głośnym życiem. Wasilisa, starając się trzymać na uboczu, przelotnie zauważyła, jak pod wjazd do klubu podmiejskiego bezszelestnie podjechał masywny, ciemny samochód. Nie wiedziała, kto to, ale zauważyła, jak po tłumie przebiegła niewidzialna fala. Śmiech stał się cichszy, ludzie mimowolnie się wyprostowali, a ci, którzy siedzieli, zaczęli wstawać. Z samochodu wyszedł spokojny, dojrzały mężczyzna w nierzucającej się w oczy marynarce. Szedł do ludzi i po tym, jak z szacunkiem rozstępowali się pracownicy i jak wszyscy z szacunkiem się z nim witali, Wasilisa zrozumiała. Przyjechał człowiek, od którego tutaj zależy wszystko. Alina i Wiktor dołączyli do ogólnej grupy oddzielnie, z niewielkim odstępem, ale stali niedaleko od siebie, jakby przypadkiem. Wiktor wyglądał na podenerwowanego. W jego oczach płonął ten gorączkowy, bezczelny ognik, który zawsze pojawiał się u niego po kilku kieliszkach alkoholu i poczuciu szybkiego zarobku. Wasilisa nie zamierzała czekać. Zrobiła krok w stronę Aliny i zanim ta zdążyła zgrabnie usunąć się w bok, mocno chwyciła ją za nadgarstek. Brunetka wzdrygnęła się.
Jej twarz na chwilę wykrzywiła się z obrzydzenia, jakby jej opalonego ciała dotknęła ropucha. Kiwnąwszy na złotą bransoletkę, Wasilisa cicho zapytała: Witia, jak to wytłumaczysz? Wiktor, najwidoczniej nie spodziewający się po cichej żonie takiego bezpośredniego ataku, i to przy świadkach, na chwilę stracił mowę. Zawahał się i za niego odpowiedziała Alina, starając się ratować sytuację. Bezczelna kobieta dźwięcznie się roześmiała, zwracając się do stojących obok kolegów. Spójrzcie, co za urocza sytuacja. Nasz gość postanowił urządzić scenę zazdrości z powodu prezentu firmowego. Wiktorze Pawłowiczu, zdaje się, że pana małżonka pomyliła piknik biznesowy z wiejskim klubem. I spójrzcie, czym zastawiła stół. To przecież po prostu wystawa twórczości ludowej. Wskazała na daleki stół, zastawiony talerzami z pokrojonymi, rumianymi plackami. Wszyscy odwrócili się i wlepili wzrok w niepozorne kawałki o różnym kształcie. Wiktor błyskawicznie podchwycił ton kochanki. Wstyd i hańba! Syknął, chwytając Wasilisę za ramię. Zabieraj swoje słoiki i natychmiast do samochodu. Nie pozwolę ci zamieniać jubileuszu firmy w cyrk. Próbował siłą odwrócić ją w stronę wyjścia, ale Wasilisa stała mocno. W złości Wiktor szarpnął ją za rękę, ale kobieta gwałtownie uwolniła się z jego uścisku i ten, nie spodziewając się takiego oporu, stracił równowagę i poślizgnął się na trawie. Niezdarnie machając rękami, zwalił się plecami prosto na stół bufetowy. Rozległ się trzask tłuczonego szkła i chrzęst plastiku. Stół się przechylił, a piramidy z kieliszków wraz z drogimi przekąskami lawiną zjechały na ziemię. Zapadła martwa, przerażająca cisza. Alina Igoriewna zastygła z otwartymi ustami, patrząc na ruiny swojego święta. Wasilisa poczuła, jak krew uderza jej do twarzy. Było jej gorzko i wstyd, że z powodu ich kłótni rodzinnej zepsuty został wieczór dla wszystkich tych ludzi. Nie tracąc czasu na usprawiedliwienia, odwróciła się do dwóch kobiet stojących najbliżej. W ich oczach zobaczyła nie drwinę, a takie samo zmieszanie i chęć pomocy. Drogie panie, nie stójcie, pomóżcie. Niezbyt głośno, ale władczym głosem rozkazała Wasilisa. Zmieńmy obrusy, tam w rogu były jeszcze czyste. Pomóżcie mi przestawić naczynia. Potem spojrzała na stojących obok mężczyzn. Chłopcy, przynieście ten dalszy stół bliżej.
Jej spokojny, rzeczowy ton zadziałał trzeźwiąco. Podczas gdy Alina stała w szoku, nie wiedząc za co się łapać, Wasilisa w ciągu kilku minut zorganizowała przestrzeń. Jej rumiane placki z leśnym czosnkiem niedźwiedzim i mleczajami, które wcześniej wstydliwie gnieździły się na skraju, teraz znalazły się na honorowym miejscu. W tym momencie do stołu podszedł ten sam mężczyzna z samochodu. Po jego twarzy było widać, że widział wszystko. I upadek Wiktora, i to, jak szybko ta prosta kobieta w lnianej sukience wzięła sytuację w swoje ręce. Swoim życzliwym uśmiechem jakby rozładował atmosferę. Jego spokój udzielił się pozostałym. Milcząc, wziął kawałek placka, uważnie go zbadał, a następnie wziął duży kęs. Wiktor, próbując wstać i otrzepując mokry rękaw, zaczął bełkotać. Waleriju Pietrowiczu, niech pan tego nie je, żeby coś się nie stało. Żona jest u mnie prosta, nieprzyzwyczajona do towarzystwa. Wie pan, Wiktorze Pawłowiczu, przerwał mu dyrektor, a w jego głosie dało się słyszeć ironiczne nuty. Gdyby wszyscy w moim dziale logistyki pracowali tak sprawnie i szybko, jak pana małżonka przed chwilą przywróciła ten stół, już dawno podbilibyśmy światowy rynek. Odwrócił się do Wasilisy i wesoło zmrużył oczy. Zwykle na takich rautach jedzenie przypomina eksponaty w muzeum. Ładne, ale bezduszne. A pani placek? On jest niebezpieczny. Jeśli zjem jeszcze kawałek, ryzykuję, że zapomnę, iż jestem poważnym kierownikiem i zażądam dokładki. Proszę powiedzieć, co to za sekretny składnik w nadzieniu. Jakaś taka zuchwała nuta, której w żaden sposób nie mogę rozgryźć. Wasilisa, czując, jak opuszcza ją napięcie, odpowiedziała prosto i pewnie: czosnek niedźwiedzi z mleczajami. Waleryj Pietrowicz wlepił w nią wzrok ze zdziwieniem, a potem z widoczną przyjemnością dożuł kawałek ciasta. No, zaskoczyła mnie pani. Wesoło zmrużył oczy. Już myślałem, że mnie niczym nie da się zaskoczyć, a tu coś takiego. Wiadomo, że mleczaje są gorzkawe w smaku. Jak udało się pani sprawić, że są tak apetyczne? Sekret w tym, że długo je moczę, wodę zmieniam co godzinę, a potem duszę w piekarniku na bardzo małym ogniu. Spokojnie uśmiechnęła się Wasilisa. Przepis stary od babci. Ja go po prostu do miejskiej kuchenki przystosowałam. Tyle się bawić w piekarniku dla placka. Dyrektor pokiwał głową. Teraz przecież wszystko w biegu, wszystko w locie. A z pani prawdziwy mistrz.
Walerij Pietrowicz rozejrzał się po swoich przycichłych pracownikach i kiwnął na smartfon w ręce Wasilisy. Ma pani i przepis w telefonie schowany? Proszę się podzielić. A, ja wczoraj nagrywałam, jak skórka zaczyna się złocić, żeby czasu nie zapomnieć, odpowiedziała Wasilisa i otworzyła galerię. Patrzcie, jaki kolor powinien być. Zaczęła przewijać zdjęcia i nagle to samo wideo. Palec sam się na nie ześlizgnął i na ekranie zaczęło odtwarzać. W ciszy polany rozległo się drapieżne mruczenie Aliny. Stary dureń nawet nie zauważy, że go wydymali. Na nagraniu zrobionym przez szparę w drzwiach Wiktor i Alina siedzieli objęci i, nie przebierając w słowach, omawiali, jak sprytnie wyprowadzają klientów Walerija Pietrowicza do swojej nowej firmy. Na polanie zrobiło się tak cicho, że słychać było, jak w lesie krzyczy ptak. Dyrektor powoli wziął telefon z rąk Wasilisy. Jego twarz skamieniała. Dosłuchał nagrania do końca, do samego momentu ich triumfalnego brzęku kieliszków z szampanem. A więc tak to jest, stary dureń, znaczy się, cicho powtórzył, oddając telefon Wasilisie. Moi ludzie z analityki trzy miesiące myśleli, gdzie klienci odpływają. Teraz widzę gdzie. Waleriju Pietrowiczu, przecież to żart, humor korporacyjny. Zabełkotał Wiktor, cofając się. Ale tu wybuchła Alina. Z siłą odepchnęła Wiktora, prawie go znowu przewracając. A to idiota! Pisnęła, tracąc całe swoje wymuskane opanowanie. Mówiłam ci, wyślij tę swoją wstrętną ropuchę do domu. Ty, nieudaczniku, wszystko zawaliłeś. Wszystko, na co się umawialiśmy, psu na budę przez twoją tempotę. Nie chcę cię więcej widzieć. Alina rozepchała kolegów i, prawie zwalając z nóg kelnera, rzuciła się w stronę parkingu, wykrzykując przekleństwa. Wiktor zamarł, przenosząc wzrok z wściekłego szefa na żonę. Zadowolona żmijo? Wysyczał, łypiąc na Wasilisę z jawną nienawiścią. Wszystko zniszczyłaś. Czy ty w ogóle rozumiesz, że jesteś teraz nikim? Komu ty będziesz potrzebna z tymi swoimi garnkami? Wasilisa spojrzała na niego długo i uważnie, jakby po raz pierwszy od wielu lat zobaczyła przed sobą nie męża, a przypadkowego, nieprzyjemnego nieznajomego. Nie zaczęła krzyczeć ani się usprawiedliwiać. Jej głos zabrzmiał zadziwiająco czysto i głęboko. Wiesz, Witia, powiedziała z lekkim, niemal współczującym uśmiechem. Tak długo próbowałeś mnie przekonać o mojej nicości, że sam nie zauważyłeś, jak stałeś się pustym miejscem. Nie ja zniszczyłam twoje życie. Ja tylko włączyłam światło tam, gdzie chowałeś cały swój brud. Żyj teraz z tym, ale beze mnie.
Wiktor drgnął. W porywie desperackiej złości sięgnął do stołu z plackami żony, chwycił za obrus, żeby ściągnąć go razem ze znienawidzonymi potrawami. Ale para krzepkich ochroniarzy na znak dyrektora milcząco wzięła go pod łokcie, rozszczepiła kurczowo zaciśnięte palce, uwalniając tkaninę z jego ręki i grzecznie, ale nieubłaganie powlekła do wyjścia. Wyglądał żałośnie, rozczochrany, zły i zupełnie samotny w tym tłumie ludzi, którzy patrzyli za nim z obrzydzeniem. Walerij Pietrowicz podszedł do Wasilisy. Wie pani, Wasiliso, jak pani po ojcu? Zapytał łagodnie. Wasilisa Jegorowna, odpowiedziała. Wie pani, Wasiliso Jegorowna, dosłownie parę minut temu zwolniło mi się miejsce szefa służby gościnności. Wakat, że tak powiem, gorący. Potrzebuję na gwałt człowieka z takim opanowaniem i takim wyczuciem. A i placki pani. Włączę je do menu naszych przyjęć. Proszę pomyśleć. Dzisiaj udowodniła pani, że potrafi zaprowadzać porządek tam, gdzie inni tylko psują. Wasilisa popatrzyła na zadowolone twarze ludzi, z wielkim apetytem pałaszujących jej placki i zachwalających na wszystkie głosy. Na sosny, na błękitne niebo. I rozumiała. Życie się nie skończyło. Ono dopiero się zaczyna. Przed nią była nowa praca, nowe spotkania i być może nowa miłość. Kobieta głęboko westchnęła, rozprostowała ramiona i po raz pierwszy od wielu lat uśmiechnęła się naprawdę, całą duszą. Minęło pół roku. W firmie udało się uniknąć głośnego procesu sądowego, ale Walerij Pietrowicz wystawił byłemu starszemu menedżerowi taki rachunek za wykryte braki, że Wiktor musiał sprzedać wszystko, co miał, żeby pokryć długi wobec firmy. Alina, jak należało oczekiwać, nie zamierzała dzielić z nim smutków i krachu finansowego. Zniknęła z miasta w następnym tygodniu, uprzednio usuwając Wiktora ze wszystkich kontaktów. Wiktor zaś tak i nie mógł znaleźć godnej pracy. Jego reputacja w kręgach biznesowych została zniszczona ostatecznie. Wasilisa Jegorowna oficjalnie objęła stanowisko dyrektora do spraw serwisu korporacyjnego i gościnności. Pod jej kierownictwem obiady biurowe zmieniły się w prawdziwe przyjęcia gastronomiczne, a partnerzy firmy zaczęli specjalnie wyznaczać spotkania w biurze holdingu, żeby spróbować tych legendarnych wypieków. Wasilisa rozkwitła, zmieniła garderobę i więcej nie czuła się cieniem męża.
Złożyła pozew o rozwód i zaczęła życie z czystą kartą, w którym jej zdanie i talent ceniono ponad wszystko. Po rozwodzie Wasilisa i Wiktor podzielili majątek. Walerij Pietrowicz znalazł w Wasilisie nie tylko cennego pracownika, ale i pokrewną duszę. Coraz częściej zostawał po pracy, żeby po prostu porozmawiać z nią przy filiżance herbaty. W weekendy jego samochód często widywano na obrzeżach miasta w dzielnicy prywatnej, koło domu, który wynajmowała Wasilisa. Walerij Pietrowicz polubił te miejsca i ciszę uliczek, tak podobnych do wiejskich. A jeszcze bardziej polubił szczerość i ciepło, którymi teraz wypełnione było życie Wasilisy. Nadchodzącą wiosnę postanowili witać już nie jako szef i podwładna, a jako dwoje bliskich ludzi, którzy odnaleźli się na przekór wszystkim intrygom. A wy napiszcie, czy spodobała wam się moja historia i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Już za parę dni wyjdzie tutaj nowa historia. Nie przegapcie!